Międzynarodowy Wspólny Gołębnik Kaszuby. Początkiem kwietnia udaliśmy się na Kaszuby do malowniczego miasteczka Czersk. Leży ono w południowej części województwa pomorskiego w powiecie chojnickim. To niezbyt duże miasteczko, liczące obecnie niecałe 10 tysięcy mieszkańców. Posiada bezpośrednie połączenie kolejowe z Tczewem, Chojnicami, Gdynią i innymi większymi miastami. Przez miasto przebiega droga krajowa nr 22, stanowiąca połączenie Czerska z Trójmiastem, Piłą i Koszalinem. Od południa miasto otoczone jest gęstym lasem, ponieważ słynne Bory Tucholskie znajdują się tuż za miedzą. W Czersku pełno jest zabytkowych budynków, piękny neogotycki kościół pod wezwaniem Marii Magdaleny oraz modernistyczny ratusz. To wspaniałe miejsce warte odwiedzenia przez każdego turystę żądnego pięknych widoków. My jednak przybyliśmy do Czerska zupełnie z innego powodu. Znajduje się tutaj wspólny gołębnik, który na stałe wpisał się do karty polskiego gołębiarstwa. Został założony w 2015 roku i w tym roku odbędzie się już 10. edycja tego gołębnika. Można śmiało rzec, że jest to gołębnik z tradycjami. Właścicielem tego gołębnika jest Sebastian Ostojalniski, człowiek niezwykle pracowity, pomysłowy i ambitnie dążący do zamierzonego celu. W prowadzeniu gołębnika bardzo pomaga mu fakt, że jest czynnym hodowcą od blisko 30 lat i odnosi spektakularne sukcesy z gołębiami. W roku 2002 pierwszy raz zdobył tytuł mistrza oddziału i od tego czasu święci sukcesy na poziomie sekcji, oddziału, okręgu i regionu. W sezonie 2023 odniósł też znaczące sukcesy na poziomie kraju i w konkurencji intermistrzowskiej. Gościmy na jego gołębniku po raz pierwszy i bardzo ciekawi nas, jak zaczęła się przygoda Sebastiana ze wspólnymi gołębnikami.
Międzynarodowy Wspólny Gołębnik Kaszuby, wcześniej pod nazwą WG Czersk, powstał w 2015 roku. Teraz jest rok 2024, czyli obchodzimy jubileusz dziesięciolecia. W tej chwili obsada gołębnika wynosi 900 gołębi. W pierwszych edycjach była to 600 gołębi, trochę żeśmy gołębnik rozbudowali. W dalszym ciągu zresztą jest możliwość jego rozbudowy. Na wspólnym gołębniku oprócz lotu finałowego, jak wiadomo, gdzie jest najważniejsza rywalizacja, bo każdy chce mieć, jak wiadomo, pierwszego gołębia z finału. Jest wiele innych współzawodnictw, jest współzawodnictwo drużynowe, współzawodnictwo tak zwane tradycyjne, współzawodnictwo drużyn kobiecych.
Również na naszym gołębniku jest, wyłaniamy najlepszego gołębia asa. Dodatkowo przez 9 edycji finał był jednocześnie lotem o puchar memoriał świętej pamięci Mieczysława Bieska, który zginął w pamiętnej katastrofie w Katowicach, który był tutaj członkiem naszego oddziału, wcześniej Czersk, teraz Chojnice Człuchów. Właśnie ku jego pamięci zawsze jest lot finałowy. W tym roku wyjątkowo będzie to jednocześnie ten puchar będzie nie o memoriał, tylko o puchar dziesięciolecia tego wspólnego gołębnika Kaszuby.
Jak zlokalizowany jest gołębnik?
No, gołębnik tutaj jest zlokalizowany od strony Czarnej Wody, czyli tu nie ma tyle lasów od tej strony, bo od strony z kolei Chojnic czy Tucholi są bory, w których przeważają, no, lasy są ogólnie sosnowo, sosna głównie i świerk. Wybrałem tą lokalizację głównie ze względu właśnie, że od strony Czarnej Wody nie ma takiego zalesienia i tym samym nie ma tutaj problemów z jastrzębiami. Kierunek, jak widać, gołębnika, kręcimy ten film przed południem, skierowany jest na, wloty są skierowane na kierunek południowo-wschodni, czyli od rana tutaj operuje słońce. No przede wszystkim prozdrowotnie działa na gołębie, a to jest tutaj kwestia zdrowia i kondycji gołębi jest, jak wiadomo, na takim wspólnym gołębniku jest najważniejsza, żeby te gołębie później w zdrowiu utrzymać i w dobrej kondycji. Gołębnik jest zbudowany z drewna. W środku również jest wybity częściowo sklejką, częściowo błazerią. Myślę, że tutaj jest, jeżeli chodzi o funkcjonowanie wentylacji, to myślę, że tu jest bardzo dobrze rozwiązane, bo od strony zachodniej jest nawiew powietrza. Praktycznie na ścianach w środku, o czym za chwilę się przekonamy, nie ma żadnego pyłu, kurzu. Gołębie tutaj nie mają większych problemów z górnymi drogami oddechowymi. No i przede wszystkim skierowanie na ten południowy wschód powoduje, że ta wentylacja tutaj super działa. W tej chwili gołębnik ma 10 przedziałów. Długość gołębnika wynosi 25 metrów, szerokość 2,5 metra.
Gołębnik w Czersku jest wykonany bardzo solidnie i estetycznie. Najważniejszą rzeczą jednak jest fakt, że jest on suchy, zdrowy i doskonale wentylowany. Przejdziemy teraz do środka gołębnika, by zobaczyć, jak zbudowane są cele i przedziały.
Teraz jesteśmy w środku gołębnika. Jak widać, gołębnik, ta część przynajmniej ma 4 boksy, które można zasunąć. Wszystko jest wykonane z drewna. Wentylacja, jak mówiłem wcześniej, na zewnątrz. Od środka zasysane jest powietrze od dołu i tutaj górą se wychodzi. Dodatkowo na ścianie zewnętrznej jest siatka przeciwwietrzna. Wcześniej jak tego nie było, to mi trochę wilgoci wchodziło do gołębnika. Odkąd jest ta siatka, również ta wilgoć w gołębniku się nie pojawia. Na tylnej ścianie są regały. Tutaj jest, w każdym boksie jest 60 pozycji.
Dodatkowo można siodełka, w tej chwili nie ma takiej potrzeby, zamontować na boczne ściany. Tak jak powiedziałem wcześniej, głównymi materiałami użytymi tutaj przy budowie to jest sklejka i drewno. Dodatkowo są ruszta na podłodze. Dodatkowo jest siatka, która zabezpiecza przed ewentualnymi jakimiś intruzami, które mogłyby tutaj wejść do środka. Także myślę, że tak tutaj widać jest zero kurzu na ścianach. Także wentylacja działa idealnie w tym gołębniku.
Jak zajmujesz się gołębiami, które zostają dostarczone do twojego gołębnika?
Pierwsze gołębie przyjmujemy 20 marca. W tej chwili jest przyjęty już na tą chwilę, jest 10 kwiecień, około 140 gołębi. Na początku, w pierwszej fazie gołębie są w każdym boksie, po prostu nie przepełniamy tych boksów, bo jest miejsce. Po 30-40 gołębi z 5-6 hodowli. Także nie wpuszczamy gołębi praktycznie niezaszczepionych. Szczepimy szczepionką RPWAK, która zabezpiecza na paramyksowirozę i rotawirus. To jest takie podstawowe szczepienie, dopiero później na początku czerwca szczepimy ospą. Także jak widać, tutaj są gołębie, te, które są teraz w korytarzu, będą wkrótce oswajane. Tutaj te gołębie akurat w tym boksie są około tygodnia. Tu chcę pokazać, żeby jak z tymi gołębiami w tej fazie postępuje. Gołębie do wody teraz dostają głównie zakwaszacze, jakieś ustne abarbate, coś na górne drogi, ale to wszystko na bazie olejków eterycznych. Staram się żadnej chemii im nie podawać w tej początkowej fazie, oprócz tego szczepienia. No i obserwuję przede wszystkim kał. Tu widać, specjalnie nie sprzątam, ale jak widać jest kał suchy. Nic się tutaj nie dzieje, a gołębie po prostu muszą same sobie być też odporne, bo od razu przy takim prowadzeniu hodowli od razu te słabsze osobniki też wyizoluję. Ale jak tutaj widać, jest wszystko ok. W ogóle zawsze uczulam tych hodowców, którzy dostarczają te gołębie na wspólny gołębnik, żeby po prostu dostarczali jak najwcześniej te gołębie, nie? Bo mam z mojego doświadczenia tutaj dziesięcioletniego już teraz, zauważyłem, że im wcześniej dostarczone gołębie, tym ja mam mniejsze problemy z tymi gołębiami, nie? W momencie tutaj, gdy tych gołębi przybywa na tym wspólnym gołębniku, te gołębie razem łączymy. Tutaj wszystkie, tu jest akurat z tej strony 240 gołębi, z tej strony, jakby z prawej strony tego wspólnego gołębnika. Wtedy te wszystkie boksy, jak już są gołębie oblatane boksami, bo wiadomo, one są Nierówno stare, bo na przykład tu będą przyjmowane gołębie przez miesiąc. Czyli nie mogę wypuścić tych wcześniejszych razem z tymi młodszymi, żeby mi po prostu przy gołębniku nie odleciały. Dlatego wypuszczam je tymi boksami, a później złączam wszystkie, są drzwi otwarte i gołębie jakby są wszystkie razem połączone, nie? Także tak to przebiega. No później, jeżeli chodzi o badanie tutaj zdrowotności stada, to mi tu pomaga dr Ryszard Chorąży, który tutaj często go tutaj zapraszam, bada tutaj stan zdrowotny. Ale co ciekawe, 3 lata pod rząd, jak żeśmy badali, on sam się dziwił, bo też pracuje w inspekcji weterynaryjnej i tam badają z różnych ferm, z gołębniki, stan zdrowia tych innych, z innych hodowli. Zawsze jak badał gołębie, to stwierdzał, że nie było tych oocyst kostydii, nie było robaków, także z żółtego guzka, co ciekawe, nie było i tak żeśmy dochodzili, dlaczego to jest, tak, nie? Też tutaj jest przeprowadzana właśnie wcześniej, zawsze przed sezonem odkażam te gołębniki, nie? On na przykład polecił mi Polenę. Polenę J, teraz Wiroszet, taki preparat, Wiroset chyba, bo dokładnie ta nazwa. Bo na przykład Wirkon to mówi bardziej na takie powierzchnie zmywalne jest lepszy, a akurat Polena czy ten Wiroset bardziej na takie drewniane powierzchnie. To ma też znaczenie, widzę, że przy tym odkażaniu tego gołębnika, nie? No i też to powoduje chyba, że te gołębie, że łatwiej w zdrowiu utrzymać, nie? Ale on twierdzi, że te gołębie nie chorują na te podstawowe właśnie, co największa bolączka, przez to, że chyba są te ruszta wszędzie. No i wentylacja bardzo dobrze działa, nie? Mówię, tu nawet nie myłem nic, a jest o, zero pyłu w tym gołębniku jest. No, wentylacja działa tutaj perfekcyjnie, można powiedzieć.
Kiedy zaczynają się pierwsze treningi?
W momencie, gdy kończymy tutaj przyjmowanie gołębi, to zaczynamy tutaj oblatywać intensywniej te gołębie. Wszystkie gołębie wtedy łączymy razem. Loty ogólnie zaczynają się na początku sierpnia. Pierwsze to są takie przyzwyczajenie gołębi do kabiny ogólnie, bo wiadomo, te młode zawsze się stresują, do koszy. I tutaj wypuszczamy je z kilku kilometrów. Ogólnie mam wpisane w regulaminie 8 lotów treningowych i 5 lotów konkursowych plus ekstra finał, nie? Pierwszy lot to jest taki ten konkursowy, już nagrodowy, gdzie się leci już o pieniądze i o te nagrody rzeczowe. Jest z odległości 100 km. Tu też udało się w tej chwili podpasować fajną miejscowość.
Sypniewo, potem lecimy z Połczyna Zdroju. Kolejny lot to są dwa Nowogrady, do tej pory leciałem i w tym roku miałem też fajną miejscowość. Myślę, że w 23 się lot z tej miejscowości udał. To jest z Niemiec, miejscowość Wolfshagen. Tutaj odległość do wspólnego gołębnika wynosi dokładnie 400 km. Planuję też zorganizować ekstra finał. Zależy, ile gołębi zostanie, bo to też wśród hodowców się cieszy coraz większą popularnością, żeby ten lot taki dodatkowy był co najmniej 500 km. My tutaj w oddziale latamy z kierunku Hanower, ale też myślę tutaj kierunek Hamburg, gdzie tu też około 500 km by było do tego wspólnego gołębnika, nie? Tutaj jeżeli chodzi o funkcjonowanie strony internetowej, tutaj systemu, który obsługuje ten wspólny gołębnik, to program umożliwia po prostu, że na bieżąco wszystko jest na żywo. Wyniki, gdzie wchodzimy na zakładkę loty 2024 w tym sezonie będzie. Możemy te przyloty wszystkie śledzić na żywo. Też klasyfikacja drużynowa i klasyfikacja gołębi AS też się zmienia na żywo, bo jak wspomniałem wcześniej, te klasyfikacje tutaj też są na wspólnym gołębniku. Klasyfikacja drużyn, czyli ta tradycyjna i klasyfikacja samych drużyn żeńskich, bo takie też mistrzostwo tutaj mamy, nie?
Jak karmisz gołębie? Jakie preparaty używasz w czasie sezonu lotowego?
No w tej chwili jest okres przyjmowania gołębi. Może powiem krótko o karmieniu. No w tej chwili wiadomo, gołębie muszą się rozbudować, czyli karma bardziej białkowa, ale też tych gołębi nie głodzę. Zawsze staram się zasypać karmik czystym jęczmieniem, żeby te gołębie były syte. Ale podstawowa karma, którą nawet w domu sobie mieszam z ziołami, tam z różnymi dodatkami, to jest ogólnie oparta na białku. Jak wiadomo, jest bliżej sezonu lotowego, to praktycznie tutaj tego białko wypada z karmy, jest karma lekkostrawna. No w tej chwili, jak już wspomniałem wcześniej, zakwaszacze do wody, usnea barbata, jakieś tam eukaliptus, no takie bardziej odpornościowe gołębie, oregano do wody. No na karmę głównie są jakieś tam oleje, też taki fajny suplement, może o tym powiem, jest doktora Dobkowicza, Adenostop, który również probiotyki zawiera. Też stosuję takie probiotyki EM Probiotyk z takiej firmy.
które są bardzo wydajne. Tu niekoniecznie trzeba z logo gołębia, <laughs> a niekiedy są takie suplementy bardzo też skuteczne. W ogóle też probiotykami pryskam ten gołębnik. Też fajna jest preparat z Centrum Zdrowia CandiVet. Też właśnie używam go do pryskania gołębnika. To jest z kolei na grzyba. Bardzo fajny taki ziołowy preparat. No to takie, jeżeli chodzi o przygotowanie tych gołębi do lotu. Jak sezon się rozpoczyna, no to też już takie suplementy wchodzą typowo na loty, pobudzające formę tych gołębi, jakieś witaminy. Też fajny preparat, którego używam, jest Gold Beer Entero Extra z probiotykami, jednocześnie z witaminami, który stosuję razem z octem jabłkowym, który mi to jednocześnie zakwasza tą wodę. A wiadomo, młode gołębie za dużo nie potrzebują, najważniejsze utrzymać je w zdrowiu. Wiadomo, tu bez leków też się nie obejdzie, szczególnie gdy jest czerwiec, to zresztą na każdym wspólnym gołębniku chyba czerwiec taki, jeżeli chodzi o choroby, o występowanie chorób, to jest najgorszy okres, bo wtedy już wchodzi jakieś tam adeno się pojawia. Ogólnie wszystko na wspólnych gołębnikach w porównaniu z gołębnikami takimi, no, którymi prowadzimy sobie tam indywidualnie, to jest totalna różnica. Tu wszystko musimy wcześniej zapobiegać, leczyć i szczepić gołębie. Na przykład ospę to ja już szczepię na początku czerwca, nie? Bo zdarzało się, że co normalnie w hodowli ta ospa się nie pojawia, czy tam niektórzy w ogóle to zaniechali szczepienie na ospę, ale tu po prostu jest z tylu gołębników gołębie trafiają, że musimy już na początku czerwca zabezpieczać nawet gołębie szczepionką na ospę, nie? Także bez tego szczepienia też się tutaj nie obejdzie, bo już miałem takie zdarzenie, że trafiały gołębie, a ten wirus się bardzo też mocno rozprzestrzenia.
Sebastian ma ogromną wiedzę hodowlaną, która wraz z pracowitością sprawiła, że ptaki mają zapewnione optymalne warunki bytowania. Mamy tu na myśli opiekę zdrowotną, żywienie, suplementację, jak również warunki lokalowe. Gołębnik Sebastiana jest przestronny, suchy i przede wszystkim zdrowy.
Przed nami nasza kabinka, która do tej pory przynajmniej nam tutaj wystarczała na te nasze treningi i loty, ale w pogotowiu też mamy taką kabinę na 1000 gołębi, którą możemy w każdej chwili uruchomić. No ale ta jest samorobna, przez nas robiona tutaj. Kolega ją akurat spawał, kosze żeśmy sami wykonali. Także do tej pory nam tutaj w 100% zdawała egzamin. Przede wszystkim Chcę zwrócić uwagę, bo to jest, myślę, że ważna sprawa, że tu nie używamy żaluzji, bo często jest tak, że szczególnie młode gołębie potrafią się, po prostu je dusimy. I to powoduje, że nawet tych powrotów z treningów nieraz jak gołębie muszą w tej kabinie przenocować, są te loty nieudane przez to. Może teraz krótko powiem o tutaj transparentności na tym gołębniku, o wiarygodności. Tak jak tutaj wspomniałem, to jest 10. edycja. Ja staram się za każdym razem, jeżeli chodzi o potwierdzenie odlotów, żeby ktoś mi zawsze potwierdzał odlot tych gołębi, gdy mamy te już loty nagrodowe. Takie zawsze jest przygotowane potwierdzenie, tu jakieś stare wyszukałem sobie. I zawsze staram się, żeby jakiś hodowca na potwierdzeniu był. Tutaj dodatkowo jest możliwość, że blombujemy tą kabinkę. Są numery blomb zapisane na tym potwierdzeniu. Dodatkowo każdy odlot jest filmowany. Prowadzę też na WhatsAppie grupę, gdzie hodowcy praktycznie od razu to widzą, mogą sobie podejrzeć. Przyloty też są nagrywane. Gołębi z każdego lotu praktycznie. Można sobie też, prowadzimy zresztą swój kanał na YouTube MWG Kaszuby. Do tej pory tu jakiś taki wpadek, jeżeli chodzi o taką wiarygodność moją, czy żeby tam komuś jakieś zaległości były w wypłatach, <laughs> czy rozliczenia jakieś, to tutaj nie, u nas tego nie ma.
Transparentność i uczciwość to priorytetowa sprawa w prowadzeniu wspólnego gołębnika. Sebastian jest człowiekiem bardzo medialnym, prowadzi grupę na WhatsAppie, swój kanał na YouTubie oraz stronę internetową, gdzie znajdziemy wszystkie potrzebne informacje. Bardzo przykłada się też po sezonie, by aukcje gołębi były zorganizowane na wysokim poziomie.
Koniec sezonu to zawsze początek lotowego oczywiście, to początek sezonu aukcyjnego i staramy się zawsze do tego podchodzić bardzo profesjonalnie, do tych aukcji, żeby jednak dobrze zaprezentować te gołębie. Praktycznie jeżeli chodzi o sprzedaż tych gołębi na aukcjach, to udaje się co roku wszystkie gołębie sprzedać. Myślę, że to dzięki temu, że jakoś się angażuję w promocję tych gołębi. Zawsze są filmy nagrywane, gołębie są zaprezentowane. Staram się, żeby do każdego gołębia zawsze hodowca miał przygotowany rodowód, a jak nie, to pomagam mu. Wystarczy, że mi tutaj rodowody rodziców prześlę i w programie graficznym sam później tworzę te rodowody. I przede wszystkim później sam potwierdzam pieczęcią, opisuję te rodowody i wyniki tych gołębi w takim skrócie.
Że każdy, kto nabędzie później te gołębie, ma potwierdzenie przeze mnie pieczątką i że gołąb takie i takie wyniki zrobił.
Wspólny gołębnik Kaszuby należy do średnich gołębników. Sebastian nie jest nastawiony na jakiś wielki interes i przyjmuje tylko ograniczoną liczbę gołębi, tak jak pozwala mu na to miejsce i czas. My poprosiliśmy go, aby w tym sezonie przyjął kilkadziesiąt sztuk więcej, bo wielu naszych kolegów pragnie uczestniczyć w lotach z tego wspólnego gołębnika.
W tej chwili mamy zapisane około 516 gołębi, no plus podjąłem decyzję o przyjęciu gołębi rezerwowych, czyli do każdej drużyny, która składa się z 6 gołębi, przyjmuję 3 gołębie maksymalnie rezerwowe. Niektórzy korzystają z tego, większość korzysta, przysyła od 1 do 3 tych rezerwowych, bo w razie czego gołąb jakiś zginie, czy padnie, bo takie też przypadki się zdarzają, czy zginie nawet na lotach treningowych, to ten gołąb rezerwowy, którego przyjmuję bezpłatnie, wchodzi w miejsce tego gołębia podstawowego. Łącznie, jak tutaj wspomnieliśmy wcześniej, jest gołębnik na 900 gołębi, ale myślę, że po ukazaniu tego filmu teoretycznie mogę jeszcze przyjąć około kilkanaście drużyn. Jak ktoś tutaj powie mi hasło, że tu tornado, to przyjmę kilkanaście drużyn, ale to będzie jakby klucz do tego, bo jak wspomniałem tutaj, w związku z tym, że przyjmuję te gołębie rezerwowe, to już w tej chwili to jest około 700 gołębi, nie? A mówię, kilkanaście drużyn jeszcze będę mógł przyjąć. Teraz może krótko wspomnę o swojej hodowli. Gołębie hoduję już ponad 30 lat. No myślę, że z dużymi sukcesami, szczególnie od momentu, w którym mam obecnie gołębnik, czyli od 2002 roku, to naprawdę te sukcesy już są znaczące. No jeden z najlepszych sezonów to był sezon 2023, gdzie zdobyłem tytuł 14. przodownika w intermistrzostwie na 3 kraje, Polskę, Słowację i Czechy, z wynikiem 282 koeficjent. No w zeszłym sezonie poza tym zdobyłem tytuł wicemistrza regionu, tutaj drugiego, gdzie między innymi jest okręg Szczecin, Koszalin, Pomorze Środkowe, Gdańsk, Toruń, Bydgoszcz, także dosyć duży region, dwa północ. Tam udało się tytuł wicemistrza regionu zdobyć w tym właśnie intermistrzostwie. Dodatkowo zdobyłem tytuł wicemistrza okręgu w zeszłym roku. Tutaj nas jest prawie 700 hodowców, okręg Pomorze Środkowe w kategorii GMP. Też jestem przodownikiem chyba 60. czy 59. w Generalnym Mistrzostwie Polski za sezon 2023 z wynikiem 1849. Także w zeszłym roku lotowałem taką małą ilością gołębi, bo średnio wkładałem No 25, 26 do 30 gołębi na lot i myślę, że też dzięki temu się łatwiej typowało te gołębie, no i te sukcesy były. No wcześniej też miałem mistrza regionu w kategorii B w 2010. Mistrzostwo okręgu też, ale ostatnie lata to szczerze mówiąc bardziej mi wychodzą loty krótko i średniodystansowe, bo bardziej już skupiłem się na tych gołębiach, może dzięki temu, że zacząłem współpracę też między innymi z Reichardem Mulem i tam dużo gołębi mam od niego, bo cały teraz głównie te gołębie wprowadzam, to są gołębie z linii Gaby van den Abele, z Van Dijk'a. Te gołębie bardzo dobrze mi się tutaj przyjęły i teraz między innymi te obecne sukcesy to tym gołębiom też zawdzięczam. Myślę, że tu doświadczenie, które zdobyłem przez te kilkadziesiąt lat hodowli, zachęciło mnie w ogóle do założenia tego wspólnego gołębnika, ale myślę, że tu też ważny aspekt to kwestia też, bo to nie jest gołębnik, jak wiadomo, na tysiące gołębi, na robienie dużego biznesu, bo to jest gołębnik taki powiedzmy średni, nie bardzo mały, średni. Po odliczeniu, jak tutaj <laughs> wspomniałem tutaj koledze wcześniej, podatków, pieniędzy na nagrody i tak dalej, to naprawdę nie zostaje dużo z tego biznesu, może trochę później z tych aukcji też zostaje, ale jak to się prowadzi wszystko tak, jak to powinno być, to naprawdę z tego, ale tu chyba najważniejsze są też kontakty takie koleżeńskie. Dzięki temu poznałem bardzo dużo hodowców, dużo też uczestników, którzy razem ze mną zapoczątkowali, tu zaczęli brać udział, kontynuuję tą znajomość, daję praktycznie co sezon. Dużo hodowców też dzięki temu, że tutaj wydawało te gołębie, wyselekcjonowało sobie gołębie. Bo zauważyli, że tu się sprawdzają i u nich też te linie gołębi zaczęły u nich czy u ich kolegów latać, także też ten gołębnik sprawia to, że hodowcy sami widzą, że szczególnie jest jak teraz w tych czasach, gdzie coraz większa specjalizacja jest, w ogóle coraz więcej ludzi czy hodowców bierze udział w takich zawodach jak wspólne gołębniki, ale to jest zupełnie, powiem tak, że to nie są te gołębie, które nam się wydaje, że w oddziałach bardzo dobrze będą latać, to też na wspólnych gołębnikach będą latać, nie? Właśnie dużo, co kupują te gołębie później na tych aukcjach, chwali sobie te gołębie, bo one są też, myślę, że dobrze wyselekcjonowane pod kątem zdrowotnym. Tu słabe gołębie po prostu nie mają szans na tym gołębniku. A później mieszając na przykład ze swoimi gołębiami i wysyłając dalej na wspólnych gołębnik, te gołębie już się lepiej aklimatyzują na wspólnym gołębniku i lepsze efekty ci hodowcy uzyskują. Dlatego myślę, że też popyt jest dobry na te gołębie.
Bo coraz więcej ludzi gra na wspólnych gołębnikach po prostu, nie? A tylko <laughs> zakup czy tam selekcja pod kątem tych wspólnych gołębników, zresztą widzimy, że ci, co znaczące wyniki robią na wspólnych gołębnikach, to głównie też nabywają pod kątem tych zawodów nowe gołębie, nie?
Jak to sami słyszeliśmy, Sebastian to wielki miłośnik gołębi i niezwykle przyjacielski człowiek. Ma czas, żeby porozmawiać o gołębiach z każdym hodowcą, służy radą i swoim doświadczeniem. Wielu hodowców chętnie odwiedza to miejsce i kibicuje gołębiom w czasie lotów. Na zakończenie sezonu lotowego organizowane jest spotkanie z uczestnikami, na którym prezentowane są najlepsze gołębie ze wspólnego gołębnika oraz wręczane są nagrody za zdobyte miejsca w lotach. Jesteśmy przekonani, że wspólny gołębnik Kaszuby jest jednym z lepszych gołębników w Polsce i jeszcze przez wiele lat będzie dostarczał rozrywki hodowcom z Polski i z zagranicy. Montaż i realizacja Studio Filmowe Tornado.